W niedzielę wyjechaliśmy, już była duża wilgoć, mgła. No i te tereny podobne, do których jechaliśmy w dzień wcześniej, już zaczęły być trochę trudniejsze.
Zaczęliśmy dzień od tego, że popatrzyliśmy, jakie są warunki pogodowe i ja stwierdziłem, że Jakub, będzie zimno.
Dla mnie tekst Jakub, będzie zimno, to wiadomo, że trzeba się uzbroić. Jakub.
Sigma i pi. Wszystko ubrał na siebie.
Tak.
<laughs> Wyglądałeś jak ludzik Michelin.
Może nie tyle, ale, ale ubrałem jedną z cieplejszych bielizn. Ujechaliśmy parę kilometrów w lesie. Paweł się utytłał, ukopał. Zanim go wyciągnęliśmy, no to ja już...
Spłynąłem.
Ja już płynęłem. <laughs> Ciężko.
Ale ja byłem, ja byłem cwańszy, bo ja powiedziałem, że będzie zimno. Jak wieszałem sakwy i wyszedłem na zewnątrz, bo patrzyłem tak i nie, ja się nie ubieram. Nie. <laughs> Trzeba powiedzieć jeszcze, że z, zmieniliśmy jakby koncepcję, którą trasą będziemy jechać. Ze względu na to, że już, już było wiadomo, że pogoda się zaczyna psuć, zmieniliśmy trasę, to trzeba było zrobić skrót, żeby tam dojechać. No jak skrót, no to sobie możesz wyobrazić, co jest na skrótach, nie?
Mm.
No i tam się okazało, że no moja opona to już dawno na nią był czas.
W tym samym momencie założone i, i prawie tyle samo kilometrów przejechane.
Ale to jest inna wersja. Ty, ty, twoja córka ci zamówiła po prostu lepsze opony.
Bo ja ci zamówiłam opony premium.
I z powietrzem premium.
Z powietrzem premium, tak?
Tak.